No, witam Was Arutan. Niedziela wieczór, popołudnie znaczy się. Tak wygląda niebo nade mną. Znowu zszatkowane. Jezu, dobra. Nie dają za wygraną. Samoloty niepokorne potargały niebo znów, a my na tej wojnie ładnych parę lat. Głowę ku niebu kierujemy i szachownicę widzimy. Bawią się z nami masonerskie gady. Kładą na szali nasze życie i zdrowie. Jak to się skończy i kiedy? Czy ktoś mi odpowie? Nie mają sumienia. Chemtrails, chemtrails, ohne Ende. Nic dodać, nic ująć. Święta będą znowu zasmarkane i znowu będzie pretekst do korony. Następne pieniążki branie. 670 czy ileś złotych od pacjenta, jeżeli się uzna, że korona jest. Znowu wracają szczepioneczki, szczypaweczki, jakbyście tego nie chcieli nazwać. Kółko się zamyka, stare, sprawdzone schematy. Ludzie, budźcie się w końcu, bo marnie skończycie. 17 grudnia, godzina 16:30. Arutan pozdrawia, zdrawia. Bądźcie zdrowi, no ale ciężko w tych czasach. Trzymajcie się.